Jeszcze dzisiaj jest wypracować taką metodą, żebyśmy my tutaj na Kaszubach nie kłócili się między sobą, a pokazali, kto rzeczywiście jest winny całym tym działaniom. Dlaczego ta droga jest w taki sposób, a nie inny projektowana bez naszej wiedzy.
Mój dom i warsztat mają być po prostu zburzone. Jestem mieszkańcem Mostów i sytuacja, którą w tej chwili, powiedzmy, zastaliśmy i moment, który jest decyzja, czy nie, taka, czy taka ma powstać, to praktycznie dla nas jest wyrok.
Bo taki szum, a co dopiero będzie później? Co będzie później?
Jest dzisiejsze nasze spotkanie. Wiemy od naszych władz, Lęborka między innymi, że dzisiaj od 11 zaczęła się komisja opiniująca projekty inwestycyjne i dzisiaj będzie decyzja też dla Szemudu, dla między innymi Trzebielina, czyli całej tej trasy S6.
Że nie żyjemy w państwie prawa, się okazało, że to jest wariant na użytek kilku kolesi. Wcale nie Koleczkowa, to ten wariant.
No nie. Na drugi raz my już ich wybierać nie będziemy na te stanowiska, bo oni za ludźmi w ogóle się nie ujmują. Każdy tylko patrzy o swoje stołki.
Kieszeń, swoje stołki. Wszyscy obiecują.
Tak.
Mamy prawie po 60 lat i zaczniemy od nowa. A panu marszałkowi zawieziemy przepiękny bukiet kwiatów.
Panu marszałkowi z Generalnej Dyrekcji, tak?
Tak, tak. Obiecałam mu na konsultacjach w Mostach, jeżeli będzie szła południowa. I zawieziemy ze swojego ogrodu, zawiozę.
Oni wybrali taki wariant, że idzie dołem.
Dzień dobry Państwu. Nie mogę tego zrozumieć. Jeżeli wszyscy mieszkańcy Lęborka, 98% są za wariantem północnym, 90% czy nawet więcej gminy Nowa Wieś są za wariantem północnym. Gmina Wicko też jest za wariantem północnym, miasto Łeba też jest za wariantem północnym. Czyli jak to może być, że w Warszawie zadecydowali o wariancie południowym?